No już jedziemy następną beczkę. Teraz zrobimy beczkę e, tym ramezolfo. To jest gotowa mieszanka miedzi, e, miedzi z siarką. Kolor taki zielonkawo-siarkowy. Teraz wleję trochę do... Te dziesięć litrów to jest na dwa i pół hektara. A tyle jest wyliczone. No taki, taki kolorek. Lejemy. No i dobra, domieszam jeszcze i jedziemy drugą bekę. Dzień dobry. Dzisiaj jedziemy pryskać, ale już nie grójec, a u siebie działkę. A i dzisiaj jedziemy, takie wam pokażę miszmasz dzisiaj. Jedziemy najpierw e, tą siarką niemiecką e, z miedzią, Maxem siedemset. E, miedzi wsypiemy osiem kilo na hektar. No i tej siedemsetki wlejemy litr na hektar, czyli to jest na beczkę i tu jest odmierzone też na beczkę. Zaraz, zaraz tutaj powalczymy. Cieplutko. Trzeba troszeczkę tego mączniaka mu nosa utrzeć. Ale dobra, nie, to miedź to sobie wsypiemy, wlejemy może na koniec. A zrobimy teraz, wlejemy, wsypiemy siarkę. No, granulacja. Jeba, jeba, jeba. Kurna mać. O, coś kondycji nie mam. Kurna mać. Ona chce. Kurde, tak to robota jedną ręką. Z kamerą nagrywam, bo coś mi się z aparatem poknociło. No i dobra.
O, dobrze się rozpływa. Troszeczkę wody się puści. Także to przy zabiegach też jest ważne, żeby w miarę dobrze to się tam rozpuszczało. No i mamy już otwartą. Ale barwi. Gdzie ten cyc? No. Aż się gotuje. E, no kolorek. Kolorek jest zajebisty. No i dobra. Potem jeszcze dogram z następnej beczki, jak się miesza o ten miedź, ta gotowa mieszanka miedź z siarką, także jeszcze dogramy coś. I teraz to już zmazane jest na maksa. Siarka, miedź, manisol. To chyba już teraz to do, do jesieni takie ubabrane te drzewa będą. Dokłada się, dokłada się. No ale już to jest ostatni zabieg miedziowy, także już tak nie będzie brudzić. No jedynie co siarka jeszcze będzie stosowana. Ale pąki jakie duże. <clears throat> Już to wszystko mocno startuje.
Tu jest wyjechany z rzędu. W tym momencie siedemnaście stopni. Także jest zrobiony zabieg wie-, wieczorem. Jakby to zrobili, bym to zrobił w dzień. Odparowanie jest tak duże. No, widzicie, jak szybko, jak szybko to odparowywuje. Także zabiegi w dzień to jest, to jest wielkie nieporozumienie. Tylko i wyłącznie w nocy przy dużej wilgotności i wtedy można zejść z dawki i ta ciecz długo, długo jest na drzewie. No to jak zmazane jest. Widać, brudzi mocno. No i szybciej nie jeżdżę tak jak teraz, bo nie ma co się wygłupiać. Na spokojnie. Proszę zobaczyć, jaka temperatura jest jedenaście przecinek dziewięć. Jest bardzo cieplutko. Także sobie zgasimy.